Bardzo dziękuję, szanowny panie marszałku, panie ministrze, Wysoka Izbo. Myślę, że warto przypomnieć, że już w październiku Polska dwa tysiące pięćdziesiąt zaprezentowała tak zwaną piątkę Hołowni, czyli pięć konkretnych rozwiązań dotyczących zastopowania drożyzny, pomocy ludziom, wsparcia w tym trudnym czasie. Część z tych propozycji dzisiaj rząd realizuje i to oczywiście dobrze, ale panie ministrze, z jakich powodów rząd zwlekał tyle miesięcy z podjęciem konkretnych działań, pozwalając na to, żeby ludzie ubożeli? No to jest doprawdy nieprawdopodobne, że rząd nie skorzystał z tych pomysłów wcześniej, sam nie myślał o tym i tak długo zwlekał. Naprawdę powinniście się poprawić. My proponujemy obniżenie podatku V A T na stałe do dwudziestu siedmiu procent. Tymczasem rząd proponuje obniżenie czasowe. Oznacza to, że drożyzna uderzy w ludzi po raz kolejny, z tym, że wtedy, kiedy zaczyna się edukacja, we wrześniu. Panie ministrze, czy to jest w porządku, że zawieszacie ten podatek tylko na krótki czas, a później tą drożyzną uderzycie ludzi wtedy, kiedy najbardziej będą potrzebowali wsparcia, czyli we wrześniu, kiedy dzieci idą do szkoły? Czy to jest w porządku? Czy czujecie się z tym dobrze? Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.